W pewnym małym miasteczku w Polsce żył mężczyzna imieniem Tomasz. Był on człowiekiem, który zawsze starał się spełniać oczekiwania innych. Pracował w lokalnym warsztacie, a jego dni były wypełnione rutyną. Jednak serce Tomasza było ciężkie z powodu przywiązania do rzeczy materialnych i opinii innych. Każdego dnia martwił się o to, co ludzie o nim myślą, a jego pragnienie akceptacji prowadziło do frustracji. Tomasz miał przyjaciela, Stasia, który był mędrcem i praktykował sztukę medytacji. Pewnego dnia, widząc smutek Tomasza, postanowił go odwiedzić. Tomaszu, powiedział Staś, dlaczego tak bardzo przejmujesz się tym, co myślą inni? Musisz uwolnić swój umysł od tych przywiązań. Nie potrafię, odpowiedział Tomasz. Czuję, że jeśli nie będę spełniał ich oczekiwań, stracę wszystko. Staś uśmiechnął się. Prawdziwe szczęście pochodzi z wnętrza, a nie z zewnątrz. Może spróbujesz medytacji? Tomasz spojrzał sceptycznie, ale postanowił spróbować. Usiadł w ciszy. Zamknął oczy i zaczął oddychać głęboko. W miarę upływu czasu jego myśli błądziły, a on czuł, jak jego umysł staje się coraz bardziej niespokojny. Jak mogę się uwolnić od tych myśli? Pomyślał. W tym momencie zrozumiał, że to właśnie jego przywiązania do opinii innych go paraliżują. Postanowił, że musi się zmienić, aby uwolnić swój umysł. Tomasz zaczął regularnie medytować, lecz zmiana nie przyszła łatwo. Im bardziej starał się uwolnić od myśli o innych, tym bardziej te myśli go przytłaczały. Jego koledzy z pracy, widząc jego nową rutynę, zaczęli szeptać za jego plecami. Co się z nim dzieje? Czyżby zwariował? Pytał się Janek, jego bliski współpracownik. Tomasz czuł, jak ich osądy wbijają mu się w serce, co sprawiało, że powracał do starych nawyków. W międzyczasie Staś postanowił wprowadzić Tomasza w świat jogi, co miało być kolejnym krokiem w jego duchowej drodze. Na pierwszych zajęciach Tomasz zauważył Annę, nową uczestniczkę. Jej spokój i pewność siebie przyciągnęły jego uwagę. Jednak w miarę jak zaczynał ją poznawać, odkrył, że ona również zmaga się z oczekiwaniami otoczenia, starając się sprostać wymaganiom swojej rodziny. Tomasz, widząc jej ból, postanowił stać się dla niej wsparciem. Wspólna praktyka jogi zbliżyła ich do siebie, ale wciąż istniał strach przed odrzuceniem. Kiedy Anna zaproponowała, by wspólnie zorganizować warsztaty medytacyjne, Tomasz poczuł strach. Co jeśli nie sprostają oczekiwaniom uczestników? Co jeśli zawiodą? Z jednej strony pragnął być odważny, z drugiej obawiał się, że nie podoła. Pojawił się także nowy antagonista Krzysztof, były kolega Tomasza, który wyśmiewał jego zainteresowania duchowe. Nie ma nic ważniejszego niż pieniądze i sukces, powtarzał, co tylko potęgowało wewnętrzną walkę Tomasza. W obliczu tych wszystkich wyzwań Tomasz musiał podjąć decyzję. Czy będzie dalej żył w strachu, czy odważy się stanąć w obronie siebie i swoich pragnień?
To pytanie stało się centralnym punktem jego wewnętrznego konfliktu, prowadząc go do ostatecznej konfrontacji z samym sobą. Pewnego wieczoru, gdy Tomasz wracał z zajęć jogi, zauważył, że na ulicy przed jego domem zebrała się grupka ludzi. Zaintrygowany podszedł bliżej i zobaczył, że Krzysztof prowadził głośną dyskusję na temat sukcesu i materializmu, wyśmiewając tych, którzy dążyli do duchowego rozwoju. W tłumie dostrzegł Annę, która słuchała z niepokojem. W tym momencie coś w Tomaszu pękło. Zamiast się wycofać, postanowił stanąć w obronie nie tylko siebie, ale także Anny i innych, którzy czuli się zagrożeni. Nie ma nic złego w dążeniu do wewnętrznego spokoju, krzyknął, czując, jak odwaga wypełnia jego serce. Krzysztof zareagował z szyderstwem, ale Tomasz nie ustępował. W jego umyśle zrodziła się nowa siła, a strach zniknął, zastąpiony determinacją. To wydarzenie otworzyło Tomasza na nowe wyzwania. Zrozumiał, że jego prawdziwa walka nie polega na walce z innymi, ale z samym sobą. Musiał stawić czoła własnym lękom i wątpliwościom, a także zmagać się z oczekiwaniami, które narzucał mu świat. Przede wszystkim jednak poczuł, że nie jest sam. Anna stała się jego sojuszniczką, a wspólna pasja do medytacji i jogi zaczęła ich łączyć jeszcze bardziej. Tomasz postanowił, że nie pozwoli, aby negatywna energia Krzysztofa zniszczyła jego nowo odkrytą pewność siebie. Z każdym dniem stawał się silniejszy, a jego praktyki jogi i medytacji zaczęły przynosić efekty. Zrozumiał, że droga do wewnętrznego spokoju wymaga nie tylko cierpliwości, ale także konfrontacji z osobistymi demonami. Pewnego ranka podczas medytacji Tomasz zmierzył się z uczuciem nieadekwatności, które towarzyszyło mu od lat. Zdał sobie sprawę, że porównywanie się do innych tylko osłabia jego siłę. Zdecydował, że będzie skupiał się na własnym rozwoju, a nie na oczekiwaniach zewnętrznych. Anna, zauważając jego zmiany, zaczęła dzielić się swoimi doświadczeniami, co jeszcze bardziej wzmocniło ich więź. Jednak nie wszystko było proste. Krzysztof nadal starał się podważać ich wybory, co prowadziło do napięć w grupie. Tomasz musiał podjąć trudną decyzję, czy stawić czoła Krzysztofowi w bezpośredniej konfrontacji, czy może spróbować zrozumieć jego motywację. Po długich rozmyślaniach wybrał drugą opcję, wierząc, że zrozumienie może przynieść więcej niż konflikt. To była kluczowa lekcja, nie tylko dla niego, ale także dla Krzysztofa, który, choć opornie, zaczął dostrzegać wartość w duchowym rozwoju. Tomasz postanowił zorganizować spotkanie, aby porozmawiać z Krzysztofem. W mrocznym kącie kawiarni, otoczonym duszną atmosferą, obaj mężczyźni usiedli naprzeciwko siebie. Tomasz czuł, jak serce bije mu szybciej, ale wiedział, że to jego chwila. Krzysztof z wyraźnym sceptycyzmem patrzył na niego, gotowy do obrony swojego zdania.
Tomasz z determinacją w głosie zaczął mówić o swoich odczuciach, o bólu, który wyrządzał mu Krzysztof i o tym, jak jego negatywna energia wpływała na grupę. Krzysztof, z początku obojętny, nagle wybuchł. Wykrzyczał swoje frustracje, ujawniając, jak jego własne lęki i niepewności prowadziły do ataków na innych. W tej chwili Tomasz zrozumiał, że za złością kryje się głęboki smutek. Zamiast się bronić, odpowiedział spokojnie, oferując Krzysztofowi wsparcie i zrozumienie. Ta szczera rozmowa sprawiła, że napięcie zaczęło słabnąć. Krzysztof w obliczu niespodziewanej empatii zaczął płakać. Ich konfrontacja przerodziła się w moment katarsis, który zjednoczył ich na nowo. Tomasz czuł, że udało mu się nie tylko obronić siebie, ale także otworzyć drzwi do uzdrowienia relacji. Kiedy Krzysztof wyschnął swoje łzy, atmosfera w kawiarni zmieniła się. Zamiast napięcia zapanowała chwila ciszy, w której obaj mężczyźni mogli przemyśleć to, co się wydarzyło. Tomasz, czując ulgę, zauważył, że Krzysztof wyglądał na bardziej otwartego, jakby ciężar jego wewnętrznych demonów został częściowo zdjęty. Po chwili wahania Krzysztof przyznał, że od dawna zmaga się z poczuciem nieadekwatności, co wpływało na jego zachowanie wobec innych. Ta szczerość zbliżyła ich jeszcze bardziej. Tomasz zaproponował, żeby wspólnie pracowali nad poprawą relacji w grupie. Obaj zgodzili się, że konieczne jest stworzenie przestrzeni, w której każdy będzie mógł wyrazić swoje emocje bez obawy przed atakiem. Kilka tygodni później, podczas spotkania grupy, atmosfera była inna. Krzysztof, inspirowany rozmową z Tomaszem, otworzył się przed resztą, dzieląc się swoimi lękami. Wszyscy zaczęli dzielić się swoimi doświadczeniami, a z każdą szczerością zacieśniały się więzi. Tomasz uśmiechnął się, widząc, jak ich wspólne wysiłki przynoszą owoce, a grupa stawała się bardziej zjednoczona niż kiedykolwiek. W sercu nosił przekonanie, że chwila odwagi przyniosła nie tylko ulgę, ale i nadzieję na lepszą przyszłość. Kiedy Krzysztof i Tomasz zaczęli dzielić się swoimi uczuciami, otworzyli drzwi do zrozumienia, które wcześniej wydawało się zamknięte. W miarę jak grupa uczyła się słuchać i akceptować siebie nawzajem, zrozumieli, że prawdziwa siła tkwi nie w ukrywaniu emocji, lecz w ich wyrażaniu. Każdy z nich nosił w sobie bagaż, który mógł ich przytłaczać, ale to, co ich połączyło, to umiejętność podzielenia się tym ciężarem. Jak nauczał Budda, prawdziwe wyzwolenie przychodzi z umiejętności odpuszczania. Nie chodzi tylko o odpuszczenie rzeczy materialnych, ale przede wszystkim emocji, które nas obciążają. Krzysztof, otwierając się przed innymi, nie tylko uwolnił się od poczucia nieadekwatności, ale także pomógł innym zrozumieć, że nie są sami w swoich zmaganiach. To połączenie przyniosło ulgę, a także nowe możliwości. Czasami, aby znaleźć spokój, musimy pozwolić sobie na bycie wrażliwymi, Każde wyznanie, każda emocja, którą dzielimy, staje się krokiem ku uzdrowieniu. Tomasz i Krzysztof nauczyli się, że wspólna podróż przez trudne emocje prowadzi do głębszej więzi, a przez to do zjednoczenia, które jest silniejsze od jakiejkolwiek przeszkody. Niech ta historia będzie przypomnieniem, że każdy z nas nosi swoje zmagania, ale w chwilach szczerości i zrozumienia możemy odkryć moc wspólnoty. Dzielcie się tym przesłaniem z kimś, kto tego potrzebuje, a także zasubskrybujcie nasz kanał Zen Buddyzm, aby wspólnie odkrywać mądrość, która prowadzi do wewnętrznego spokoju. Razem możemy budować świat, w którym każdy ma prawo być sobą.